Siemano, z tej strony Szprytny i witam w kolejnym odcinku Wypakowanych. Rozpoczynamy od rywala, który ma bardzo słaby skład, w dodatku chyba rozpoczyna dopiero przygodę z FIFA World. Ma na swoim koncie Adriano, lewego obrońcę, którego umieścił na środku defensywy, co jest błędem, no bo pogarsza mu się przez to zgranie i sam zawodnik gra gorzej. Pierwsza sytuacja w tym meczu należy do Flaminiego, ale jego strzał zostaje wybroniony przez bramkarza przeciwnika i nie cieszymy się ze zdobytej bramki. Pogodzić musimy się z tym, że mimo tego, iż przeważaliśmy, remisujemy po pierwszych 45 minutach. Oto niewykorzystane sytuacje naszych napastników. Strzelają albo w słupek, albo w bramkarza, albo gdzieś obok bramki. Potrzebni mi są po prostu lepsi zawodnicy z przodu, by móc zdobywać gole, a wtedy będzie się po prostu łatwiej grało. Jeśli chodzi o pierwszą część, tak jak mówiłem, statystyki i przeważanie na naszą korzyść, czy to zmieni się w drugiej połowie? Niestety nie dowiemy się o tym, gdyż rozłączyło nas z przeciwnikiem. Nie wiem, czy po stronie tego rozłączenia stał on, czy też EA Sports, dlatego nie otworzyłem żadnej paczki za Rage Quit, tym bardziej, że był wynik bezbramkowy. Dostałem za to paczkę podarunkową w postaci brązowych kontraktów, oj tak, strasznie ich potrzebowałem. 9 meczy do końca tego sezonu, 3 punkty na naszym koncie. Kolejny mecz Legia lewego, lewy XPL, no i zobaczcie na jego skład. Ja mam bardzo słabe zgranie przeciętnych zawodników, również w tym brązowych i srebrnych, a on wszyscy złoci, w dodatku Brazylijczycy i to jacy. Czy pójdzie nam dobrze w tym spotkaniu? Jedyną nadzieją dla mnie jest to, że ma on sporo porażek i to może go zgubić właśnie, czyli brak doświadczenia w tej grze, a moje nie jest zbyt wielkie, ale jeszcze coś tam mogę sobie zafundować. Pierwszy strzał należy do niego, ale Muslera świetnie interweniuje, ratując nam tyłek przed utratą gola. Kolejna szansa bramkowa należy do naszego napastnika, ale tutaj bramkarz rywali również genialnie interweniuje. Teraz jednak musiał skapitulować. 31 minuta, Ben Yedder zdobywa w końcu bramkę. Wreszcie przełamał się ten zawodnik po tylu niewykorzystanych sytuacjach. Wpisał się na listę strzelców, zresztą po dosyć szczęśliwej sytuacji. 1-0 dla nas. Niedługo się cieszyliśmy, bo 36 minuta, wyrównanie ze strony rywala. I po pierwszych 45 minutach po raz kolejny remis. Schodzimy z remisem. Wszystko w drugiej połowie, więc zacznie się na nowo. Trzeba po prostu wziąć się w garść i zdobyć bramki, które dają nam nie tylko paczkę lub też paczki, ale po prostu punkty. 49 minuta, nasz plan się realizuje. Cabrera wpisuje się na listę strzelców, zdobywając bramkę, dającą nam jednobramkowe prowadzenie, a tym samym srebrną paczkę rozszerzoną świetnie wykończył tym razem. No i mam nadzieję, że to pozostanie, jeśli chodzi o jego skuteczność. Dzieje się tak właśnie, 70 minuta, ponownie ten sam zawodnik zdobywa gola dla nas i mamy już dwubramkowe prowadzenie, a tym samym złotą paczkę. Musimy teraz zrobić wszystko, aby nie stracić tego I plan zrealizowany, czyli 3-1 dla nas po 90 minutach gry. Będziemy mogli otworzyć złotą paczkę i cieszyć się z kolejnych graczy złotych, nie brązowych, nie srebrnych, tylko złotych. Statystyki potwierdzają to, co działo się na boisku, czyli przewagę mojego zespołu. Jeśli chodzi o sezon, 6 punktów, coraz bardziej zbliżamy się do awansu do Ligi 9. Paczka za 5000, w której jest tylko jedna złota wyjątkowa karta, a jest nią zawodnik. O tak, lepiej być nie mogło. Witsel no nie bardzo poprawi nam zgranie w zespole, ale poprawi nam na pewno umiejętności zawodników. Za moment wstawię go do swojego składu. Zresztą skład ten będziecie mogli już niebawem zobaczyć, jak się on prezentuje, kogo obecnie posiadam w swojej podstawowej jedenastce, ale zanim do tego dojdzie, no właśnie, małe zmiany i tak prezentuje się nasza obrona, nasza defensywa, która jest chyba najmocniejszą częścią tego zespołu. I jak już mówiłem wcześniej, potrzebujemy napastników, więc muszę zdobywać mnóstwo bramek, by jak najwięcej paczek mógł otwierać. Afela jedynym zagrożeniem po stronie przeciwnika, tak mi się zresztą wydaje, ale zobaczymy, jak to będzie. Zgranie niezbyt wielkie, dużo brązowych graczy, jest więc szansa na kolejne 3 punkty i kolejne paczki do otworzenia. Zaczynamy od pierwszej, jak zawsze, no bo od czego się zaczyna? Od pierwszej połowy. A w niej już w 36 minucie na listę strzelców wpisuje się Donaldson, nowy nabytek w naszym klubie. Odwdzięcza się tym po prostu, że zdobywa dla nas gola dającego nam po pierwszej połowie jednobramkowe prowadzenie i możliwość grania bardziej na luzie, a nie spinania się, chociaż rywal miał także szansę na zdobycie bramki. Jednak Muslera spisał się dobrze między słupkami naszej bramki. Za to można mówić również o szczęściu przeciwnika właśnie w tej sytuacji, jak i tej, gdzie znów trafiamy w słupek. Ech, te metalowe pręty. No a to właśnie zdobyta przez Donaldsona bramka dająca nam póki co jednobramkowe prowadzenie. Statystyki również mówią o przewadze naszego zespołu w tym meczu. Tutaj spalony, ale zobaczcie, w jak stuprocentowej okazji mój zawodnik się zachował. Po prostu strzelił obok bramki. Tak właśnie wygląda wykończenie tych graczy, ale Donaldson rehabilituje się w 81 minucie, zdobywając gola numer 2. Mało tego, Reid zdobywa kolejną bramkę. Jest już 3-0 w 89 minucie i w 90. Jeszcze jedna bramka tego samego gracza, a więc postanowił również o sobie przypomnieć, że ktoś taki na tym boisku biega i gra dla naszego zespołu. Świetny strzał, mamy 4 bramki przewagi, a więc dwie złote paczki rozszerzone oraz jeden upgrade, ale z tego, co się orientuję, upgrade'u żadnego wprowadzić nie mogę, bo póki co mój skład jest optymalny, a nikogo nie zdowngrade'owałem w ostatnim czasie. 9 punktów w sezonie, a więc awans do Ligi 9 już w 100% zapewniony. Ale nas interesuje tylko i wyłącznie mistrzostwo, jednak zanim będziemy do niego dążyć, kolejne paczki złote, rozszerzone, pierwsza za 7,5 tysiąca, zobaczymy, kto w niej wpadnie, czy będzie to wzmocnienie dla naszej drużyny. Okazuje się, że tak, Joe Fram Jest to francuski napastnik z Newcastle. Myślę, że idealnie wpasuje się w naszą drużynę, bo mamy trójkę już Francuzów. Będzie również Balmont. Myślę, że i dla niego może się znaleźć miejsce w składzie, chociaż mamy lepszych zamienników, jeśli chodzi o środek pola, chociażby właśnie Witsela. Druga paczka za 7,5 tysiąca, a w niej, uwaga, uwaga, Lidong Guk. Niestety, no może bym i na niego postawił, ale tempo i jeszcze raz tempo to główna jego wada. To by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, że jeżeli ta seria się wam podoba, no to zostawcie łapkę w górę, to mnie strasznie motywuje. Dziękuję za wszystkie komentarze i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!